Dzień dobry, witam Was, kochani, na naszej pierwszej wirtualnej lekcji muzyki. No cóż, wszyscy siedzimy w domu i prawdopodobnie przynajmniej część z nas włącza telewizor w tym czasie, żeby jakoś się zająć. I wyobraźcie sobie, że akurat to będzie naszym dzisiejszym tematem lekcji, ponieważ zajmiemy się dzisiaj tematem, który jest w Waszym podręczniku na stronie sto dwunastej i nosi on tytuł Z muzyką w tle. No właśnie, czego tłem może być muzyka? Tak jak już wspominałam, gdy włączacie telewizor, to wszystko to, co tam widzicie, łączy się też z dźwiękiem. Wszystko w zasadzie, wszystkie programy telewizji yy, korzystają z muzyki. Czy włączymy film, to oczywiście jest muzyka filmowa. Niewiele filmów y, nie ma w sobie żadnej ścieżki dźwiękowej. Są to seriale, też wiele seriali, czy w zasadzie wszystkie, ma piosenkę na początku, w trakcie trwania też, w trakcie przebiegu słychać muzykę, ale również reklamy. Muszą być reklamy bardzo chwytliwe, dlatego też krótkie jingle często w nich występują, żeby zachęcić ludzi do skorzystania z usług danego, danej firmy, czy zakupienia danego towaru. Łatwo się wtedy też kojarzy ten towar czy usługa z krótką piosenką. No właśnie. Czy zawsze tak było, że w filmach była muzyka? No niekoniecznie. Zanim zaczęto nagrywać dźwięki, to mo- można było nagrywać wyłącznie obraz. W związku z tym powstawały filmy nieme, tak zwane, czyli bez żadnych dźwięków. Nie dość, że nie było słychać, co mówią aktorzy, było tylko widać, w jaki sposób oni grają, to nie było żadnej muzyki w tych filmach. Ale za to podczas seansów tak zwany taper, czyli pianista, grał muzykę, która miała odzwierciedlać trochę to, co się dzieje na ekranie, to, co może sobie wyobrażał, te, te dźwięki, które, które mogły towarzyszyć danym emocjom, zdarzeniom dziejącym się na ekranie. No właśnie, czy muzyka może powstać tylko do filmu? Niekoniecznie. Często, często reżyserzy korzystają też po prostu z gotowej muzyki. Bardzo wiele dzieł z muzyki klasycznej jest często włączanych do filmów. Można się o tym przekonać, oglądając właśnie niektóre z nich i szukając właśnie, jakie ścieżki dźwiękowe były w nich użyte. Nie tylko filmy takie z aktorami prawdziwe Używają, używana jest w nich muzyka klasyczna. Jako przykład mogę podać też filmy animowane. Wy już się na nich nie wychowywaliście, ale ja kiedyś bardzo lubiłam oglądać Smerfy i właśnie w Smerfach bardzo, bardzo wiele jest muzyki klasycznej. Jeśli kogoś ten y, temat interesuje, to ja wstawię w opisie y, link właśnie do, do filmiku, w którym jedna z pań zajmuje się rozszyfrowywaniem tej muzyki klasycznej w Smerfach. Ale wracając do tego, co jest jeszcze sednem naszej dzisiejszej lekcji, czyli muzyka pisana wprost do filmów. Większość jest takich filmów, do których y, kompozytorzy specjalnie dopisują muzykę. Filmy, seriale, reklamy, to głównie do, do tego y, muzyka jest pisana wprost. I teraz trzy nazwiska. W naszym podręczniku akurat są trzy inne, y, ale chciałabym, żebyście zapamiętali takie osoby, których utwory na sto procent znacie. Trzech polskich kompozytorów muzyki filmowej. Pierwszy z nich to jest Wojciech Kilar. Na pewno ktoś z Was, czy każdy z Was słyszał lub widział, lub nawet tańczył kiedyś poloneza. I w obecnych czasach na studniówkach, czy też na zakończenie szkoły podstawowej, czy nawet na zakończenie przedszkola, y, dzieci tańczą poloneza, do którego muzykę, y, muzykę do tego tańca najczęściej używa się właśnie z filmu Pan Tadeusz, do której y, napisał muzykę Wojciech Kilar. Wojciech Kilar. W opisie macie link do tego poloneza. Można sobie teraz dać pauzę. Proszę wysłuchać przynajmniej fragmentu poloneza, tak żebyście wiedzieli, kto to jest. Zapamiętujemy Wojciech Kilar. Kolejny kompozytor to Krzesimir Dębski. I gdy włączacie telewizję, na pewno bardzo, bardzo często przewija się gdzieś powtórka serialu Ranczo. I właśnie do tego serialu pan Krzesimir Dębski napisał muzykę. Nie tylko oczywiście, ale między innymi do Rancza. Kolejne trzecie nazwisko to Michał Lorenc. Jego nie mamy akurat w podręczniku. I znowu, gdy włączycie telewizję, często słychać i widać powtórki serialu Ojciec Mateusz. I właśnie Michał Lorenc między innymi do tego serialu napisał muzykę, która jest no, bardzo popularna. Myślę, że większość z Was słyszało te tematy. Oczywiście to są tylko takie króciutkie przykłady. Chciałabym, żebyście zapamiętali te trzy nazwiska. Coś, co, co wniesiecie z dzisiejszej lekcji. Okej.
Przed Wami dzisiaj jeszcze trzy zadania, a w zasadzie dwa. Pod spodem macie dwa filmiki, w których są dwa zadania do wyboru. Proszę sobie jedno z nich wybrać. Jedno jest dowolne. Dowolne, czyli albo będziecie grać, albo będziecie nagrywać akompaniament z gestodźwiękami. A trzecie zadanie w osobnym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do widzenia.